Warszawa pomaga jak może. Pomagamy uchodźcom z Ukrainy wraz z zaprzyjaźnionymi gminami. Jesteśmy w Serocku. Wielkie podziękowanie dla Artura Borkowskiego, dla burmistrza Serocka, dla firm, które udostępniają ośrodki takie jak ten. My oczywiście udostępniliśmy tysiące miejsc dla rządu, porozumiewamy się tutaj z wojewodą, ale sami mamy takie miejsca w Warszawie, w zaprzyjaźnionych gminach, gdzie przyjeżdżają Ukraińcy, zajmujemy się nimi, organizujemy im żywność, wsparcie, spędzanie czasu dla dzieci. Wielka ofiarność całego polskiego społeczeństwa. Widzieliście Państwo, że te stoły się uginają od darów. Rozmawiałem z Ukrainkami, które tutaj są ze swoimi dziećmi z bardzo różnych miejscowości, z Kowla, z Kijowa. Uciekają przed wojną, dziękują wszystkim za zaangażowanie. Ja też chciałem serdecznie Państwu podziękować za to, się, że, za to, że się w taki sposób angażujecie. To jest niesłychanie ważne. I rozmawialiśmy o kwestiach bardzo prozaicznych, ale jakże ważnych, jak organizować zajęcia dla dzieci, jak przygotować się na zapewnienie edukacji, na tłumaczenia. Te wszystkie sprawy będziemy wyjaśniać, bo Warszawa pomaga.